Hejka kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z takim oto odcineczkiem ze zdrapeczką Szybkie 50. A miałam pomysł na odcineczek od Sylwii z kanału Planeta 4, która chciała 5 zdrapek z początku i 5 zdrapek z końca. Nie określiła się jakich, to pomyślałam, że jakie tam dawno takich małych nie drapałam, to sobie zobaczymy co ten, tylko że ja co tutaj wydrapiemy, tylko że ja mam od jedynki do piątki i od 21 do 25, bo przeszłam chyba, słuchajcie, z parę kolektor i sklepów i szukałam, żeby było tak, no żeby było od początku i z końca, nie? Ale no niestety nic nie mieli, więc no, nie będę się tam z nimi kłócić, nie? <laughs> No i ten, no i myślę, że się nie obrazisz, że sobie nagramy taki odcinek. Na kanał Sylwii serdecznie zapraszam, Planeta 4 też drapie zdrapki, bardzo fajna dziewczyna, miła, sympatyczna. Ja ze swojej strony Cię serdecznie pozdrawiam i dziękuję za pomysł. No i proszę w komentarzach piszcie, kto tam chce jakiś pomysł mi podrzucić na zdrapki, na filmy. No i co tam byście chcieli zobaczyć. Jakie rywalizacje, albo na przykład coś takiego, albo jakie tam zdrapki byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu. No i dobra, i przechodzimy do drapania. Najpierw zaczniemy te może z początku, od jedynki do piątki, a te sobie zostawimy na potem. Ok. Ja tutaj zobaczę, czy się nagrywa. Ok. Dobra. No i lecimy. Tu zaczynamy od jedyneczki sobie. I szukamy. Bonus zostawimy na koniec. Nie wiem, czy tam dobrze widać, bo nie mam podglądu. Ok. No i szukamy. Co my tutaj mamy? Mamy 4 złote. O, 50. 50 zł. Drugi raz 50 tysięcy. 500. Stówka. Stówka. 4 złote i 50. No tutaj nic nie mamy. I sprawdzimy sobie jeszcze bonus. W bonusie sztabka, to czyli zdrapeczka jest pusta.
Nie wiem, gdzie te kontrolne, bo dawno tych zdrapek, powiem Wam, nie drapałam. CL. A tak sobie pomyślałam, że do takiej serii to może takie mniejsze sobie wezmę. No i dobra, lecimy z dwójeczką. W dwójeczce mamy 500 zł po raz pierwszy, 50 tysięcy, 500 po raz drugi, 4, 50 po raz drugi, 50 zł, 4, 50 i 100. A tu mamy dukaty, a mamy znaleźć 50 zł na polu bonus. Ok. Lecimy dalej z numerkiem 3. I co my tu mamy? 50 tysięcy, 2 złote, 50 tysięcy, stówka, 500, 4, 500, 50 i nic. W bonusie też sztabka. Ok, lecimy dalej. Mamy numerek 4 i mamy 50, 2, 50 tysięcy, znowu 50 tysięcy, 4, 500, stówka, 4 po raz drugi i 500. W bonusie diament. Ok. Patrzymy dalej. Może piąteczka coś da. A mamy 50 tysięcy, 2 złote, 50 tysięcy po raz drugi, 500, 2 złote, 500, 50, 100 i 2 złote. No i dobra, mamy 2 złote po raz pierwszy. I oby nie ostatni, bo dobrej 2 złote, w bonusie worek. Okej. To czyli zdrapeczka z numerem 5 dała nam 2 złote. Teraz zobaczymy te ze środka. No to okej, mamy 21, moja liczba. No i szukamy tych 50 tysięcy. <laughs> A mamy 4, 50, 100 po raz drugi i znów po raz drugi 2 złote, 50 i 500, a w bonusie sztabka. No, czyli też mamy 21 pusty. Teraz bierzemy sobie 22.
I mamy 2 złote na dzień dobry, 50 tysięcy, stówka, stówka po raz drugi, 4 złote, 4 złote po raz drugi, 2 złote, no i mamy 2 złote i 50 tysięcy, w bonusie dukaty, okej. Mamy drugie 2 złote, jest ZZ, o, numerku 22, ok, patrzymy dalej. Numerek 23, a mamy 500. O, drugi raz 500, jeszcze jedno i będzie fajnie. <laughs> 50, 50. Ach, już myślałam, że 500. 4 <laughs> i 2. No to tu nic nie mamy, w bonusie worek. Ok. Jeszcze zostało nam dwie zdrapeczki. Mamy numer 24 i szukamy. A mamy 500, 2 złote, 100 zł, 4, 50, 2 złote, 500. Oj, znowu mamy 2 złote, kochani. Super. A w bonusie mamy sztabkę. Okej. I mamy ZZ, 2 złote, numerku 24. I ostatni 25. I szukamy. Mamy 4, mamy 2 złote, 50 tysięcy, 2 złote, 500, stówka, 4 złote po raz drugi, 500 i 2 złote znowu. No i super. I gdzie te? O, mamy ZZ. Okej. No to fajnie nawet. Dobra, i zobaczymy sobie teraz, jakie tu numerki nam przegrały, jakie wygrały. Przegrane mamy jedynkę, to żebyście widzieli, jedyneczkę, dwójeczkę, trójeczkę, czwóreczkę, a dopiero wygraną mieliśmy w Piątce. Ok. I dalej mamy 21 przegrane. To tutaj w drugiej połowie było lepiej. 22 wygrane, 23 przegrane, 24 i 25 wygrane. I w każdej było po 2 złote. Czyli nie jest źle. Pewnie tak i na końcu byłoby. Myślę, że podobnie. Okej. No i cóż, i fajny odcineczek. I zachęcam do pisania propozycji i też przypominam o konkursie, który trwa u mnie na 500 subskrypcji. Jak zawsze link będziecie mieli w opisie, zachęcam do udziału. No i cóż, i to było na tyle. Życzę Wam miłego wieczorku i udanego tygodnia, bo jeszcze parę dni zostało. No i cóż, i trzymajcie się cieplutko. Pa!